Serdeczne podziękowania dla moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Dziękuję za to, że wspieracie moją audycję. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania nowej jakości mediów razem ze mną. A teraz zapraszam na podcast. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie. Często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Partnerem odcinka jest OANDA, TMS Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad 20 lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj do podcastu powraca Adam Borusewicz, z którym rozmawiam o elektrykach, o motoryzacji, elektromobilności. Dzisiaj wątek turecki. Kłaniam się. Dzień dobry, Adamie.
Witaj, Mateuszu, i witam wszystkich słuchaczy.
Dzisiaj o tureckim samochodzie, o tym, że Turcy mają swój narodowy produkt, samochód elektryczny i pewnie są bardzo dumni z tego, że udało im się wystartować z projektem, który nazywa się TOGG. Co o nim wiemy?
Wiesz co, to jest taki projekt, produkt, właściwie można już powiedzieć produkt, bo on już jest fizycznie dostępny i nawet się sprzedaje, który troszkę przypomina Izerę. To znaczy prezydent Turcji w 2018 roku, czyli tak jakby troszkę 2 lata po naszej Izerze, stwierdził, że Turcja potrzebuje swojego własnego samochodu elektrycznego i tak samo tak jak w Polsce zebrał największe tureckie firmy i po prostu powiedział: słuchajcie, zróbcie samochód, a one to po prostu zrobiły. I mamy tak naprawdę od ponad roku dostępny samochód togg 10X, który jest takim elektrycznym SUV-em wielkości tam 4,8, 4,7 metra, czyli całkiem duży samochód, z dwoma rodzajami napędu, czyli można mieć albo wersję na jedną oś, albo na dwie osie, moc jest 200 lub 400 koni, więc to też nie jest słabe auto. I słuchaj, w zeszłym roku sprzedali go 20 tysięcy sztuk. Także to taki produkt, który się trochę sprzedaje. W tym roku już się sprzedało około 3000 sztuk, tylko mówię na rynku tureckim, bo na razie ten produkt jest dostępny tylko na rynku tureckim, gdzie w ogóle w Turcji samochody elektryczne to jest około 7% sprzedaży, czyli gdzieś tam mniej więcej 2 razy większy udział niż w Polsce. Także w przeciwieństwie do naszej Izery, która jeszcze jest na etapie rozmów i PR-owych działań, w Turcji ten samochód się już sprzedaje, już jeździ, jest tak naprawdę najpopularniejszym autem elektrycznym, jest nawet autem, które tak naprawdę ruszyło rynek elektrycznych samochodów w Turcji.
Jak to się stało, że Turcy mogły, a Polacy nie?
No, Turcja jest trochę większym krajem tak naprawdę od Polski, też dużo większym gospodarczo, tak, więc oni mają większe możliwości niż my. No i może też wynika to z tego, że tam po prostu chcieli go zrobić, a u nas chyba to nie jest do końca tak naprawdę chęć zrobienia tego samochodu, tylko takie polityczne stanowisko pewnej poprzedniej władzy, która chciała się popisać i pokazać, że coś potrafi zrobić, no i efekt wszyscy widzimy.
No, zastanawiam się nad tą gospodarką Turcji a Polski na temat potencjału obu. Oczywiście Turcja wypada nieco lepiej, jeżeli chodzi o ten produkt krajowy brutto. Podpowiedz mi, kto wpadł na pomysł TOGGa, kto jest ojcem projektu?
No, według oficjalnych danych jest nim prezydent Turcji. Nigdy nie potrafię wymienić jego nazwiska poprawnie, więc <laughs> dokładnie.
Recep Tayyip Erdoğan. <laughs>
I on tak naprawdę, przynajmniej tak oficjalnie, kto tam gdzieś za kulisami działał, to ciężko mi stwierdzić. Mnie zastanawia co innego, ponieważ oni oficjalnie informują, że ta platforma i cały napęd i wszystkie rzeczy są zrobione u nich w Turcji. I muszę ci powiedzieć, że ja trochę nie do końca w to wierzę. To znaczy jestem wręcz przekonany, że oni kupili technologię gotową z Chin i tylko sami ją brandują, przynajmniej w dużej, dużej mierze na początku. Ponieważ tempo prac jest naprawdę, jak na nieznanego producenta, który tak naprawdę nigdy tego nie robił, to tempo pracy jest naprawdę zatrważające, czy w sensie takim pozytywnym, że bardzo szybko to zrobili. Wydaje mi się, że to by było niemożliwe, że oni po prostu nie chwalą się tym, tak jakby mówiąc co innego, w rzeczywistości poszli do któregoś z chińskich producentów, ale sprawdzałem, wiesz, wymiary platformy, rozstawy osi, wielkości akumulatorów i muszę ci powiedzieć, że nie potrafiłem dojść do tego, no nie pasowały mi dane do żadnych tak jakby platform, które znam z Chin, co oczywiście nie znaczy, że to nie jest jakaś tam delikatna modyfikacja, żeby się nikt nie zorientował. Natomiast samochód miałem w ogóle przyjemność oglądać, ponieważ w Niemczech, no, dosłownie na parkingu, na autostradzie, jeden taki samochód na tureckich tablicach się pojawił i poprosiłem kierowcy, który był na tyle tak jakby przemiły, że pozwolił mi usiąść i zobaczyć. Pogadałem z nim troszkę takim łamanym angielskim, łamanym niemieckim, gdzieś tam się trochę rzeczy dowiedziałem. Jest z niego zadowolony. Mówi, że rzeczywiście jeździ, nie psuje się, tak jakby spełnia wszystkie te założenia, które są na papierze. I na mnie też to auto zrobiło naprawdę fajne wrażenie. Jest nowoczesne, ładnie zaprojektowane, wszystkie jakieś takie, nie wiem, otwory w karoserii, w sensie wielkości, odstępy między poszczególnymi panelami. Wygląda to naprawdę bardzo solidnie. Niestety nie pozwolił mi nakręcić, zrobić zdjęcia, ani nakręcić filmu, więc już nie chciałem nadwyrężać jego gościnności, także tylko sobie zobaczyłem.
No właśnie, podpowiedz mi, ile mierzy TOGG, Czy mamy dane, jak z napędem, moc silnika, czyli kilka kwestii dla fanów motoryzacji.
Wiesz co, to jest średniej wielkości SUV, taki 4,7 metra długości, więc można go porównać, nie wiem, do Mitsubishi Outlandera, do takich rodzinnych SUV-ów. Ma dwa rodzaje baterii w tej chwili, 70 i 100 kWh, więc ta druga już naprawdę duża. I generalnie ma dwie możliwości napędu, czyli albo na jedną tylnią oś, gdzie masz 200 koni mechanicznych, albo podwojony silnik, który jest z przodu i ma wtedy 400 koni mechanicznych i to jest SUV. Pokazali teraz w styczniu na CES w Las Vegas, na Consumer Electronics Show, swój model drugi, który też jest sedanem. Tak naprawdę to jest po prostu te same dane techniczne, tylko że wersja sedan. No i ten samochód już naprawdę robi wrażenie. Jest tak jakby pokazali nie tylko samochód, pokazali technologię w sensie napędzaną sztuczną inteligencją, system obsługi głosowej, ekrany. Generalnie tak jakby starali się pokazać ten samochód, tak jak teraz producenci robią to nowocześnie, tak? Czyli nie tylko sam samochód jako silnik, napęd i bateria, ale także cały towarzyszący temu software, software defined vehicle, tak? Czyli powiem Ci szczerze, tak, gdybym nie wiedział, gdyby podmienili znaczek i pokazał, że to pokazali na zasadzie, że to jest jakiś producent z historią i z dużą wiedzą na temat samochodów, to by się nikt nie zorientował. To znaczy mogliby zamienić znaczek na Audi, powiedzieć, że to jest prezentacja Audi i powiedzieli: Boże, jaki fajny samochód, jaki nowoczesny i tak naprawdę no, na mnie to zrobiło duże wrażenie, że nawet na takim show, gdzie przyjeżdżają producenci z całego świata, Sony, Samsung i pokazują swoje nowe technologie, oni podeszli bez takiego, jakby no, po prostu bez wstydu, tak, by pochwalili się nowoczesnymi technologiami i naprawdę to wyglądało bardzo imponująco.
Podpowiedz mi, jak wygląda kwestia budowy samego Togga, czy ile zakładów otwarto, jak one funkcjonują w Turcji, jeżeli masz oczywiście taką wiedzę.
Wiesz co, jest jedna fabryka w Turcji. Na razie przy tej skali produkcji oni rzeczywiście im to wystarcza, ponieważ tak na razie oferują ten samochód tylko na rynku tureckim, natomiast zapowiedzieli wejście na inne rynki już w tym roku, przy czym w drugiej połowie. Mają pojawić się w Niemczech, no to jest oczywiste ze względu na dużą diasporę turecką w tym kraju, ale tak naprawdę potem chcą wejść do całej Europy, a także do Stanów Zjednoczonych, także ambicje mają duże. Ciężko mi też powiedzieć na temat ich polityki cenowej, ponieważ nie ujawnili, ile ten samochód będzie kosztować w Europie i czy on ma szansę się sprzedać, ale uważam, że absolutnie ten samochód nie ma się czego wstydzić w stosunku do bardziej zaawansowanej konkurencji, aczkolwiek mówię, nie jechałem nim, oglądałem tylko relacje z testów na YouTubie jakichś tureckich YouTuberów, więc ciężko mi stwierdzić, na ile oni są obiektywni, ale generalnie opinie były bardzo pozytywne.
No właśnie, jest tak dosyć słodko, bez żadnych głosów krytycznych.
Ja nie wiem, jak w Turcji mogą być głosy krytyczne, to znaczy ja nie jestem politykiem,
Mówię też o twoich odczuciach, tym może ktoś, kto rzeczywiście pojawiają się jakieś takie niezależne opinie, fora.
właśnie nie bardzo powiem, że próbowałem dotrzeć i ja nic nie znalazłem. To znaczy, no, tak jak standardowo, ktoś tam narzekał, że mu się zawiesił system, ktoś narzekał, że miał jakieś problemy serwisowe, no ale to jest w wypadku każdych marek, więc nie znalazłem nic takiego jakby nadprogramowego w stosunku do opinii o samochodach elektrycznych innych marek. Natomiast co będzie tak naprawdę, zobaczymy rzeczywiście, jak się ten samochód pojawi w Niemczech. Myślę, że wtedy będziemy mogli liczyć na dużo bardziej takie obiektywne opinie i ocenę na tle także innych samochodów, bo tak jak mówiłem, samochody elektryczne w Turcji poza Toggiem to są jakieś tam pojedyncze ilości i myślę, że oni też nie mają jeszcze dużego punktu odniesienia. Na przykład
Może kwestia ceny, bo turecka gospodarka nie należy do, znaczy wskaźniki nie są najbardziej optymistyczne.
ja myślę, że ten samochód w Turcji, ta cała sprzedaż, albo przynajmniej większa jej część może wynikać z zakupów spółek Skarbu Państwa albo firm, które tak naprawdę tworzą. Tam jest około chyba 5 dużych tureckich przedsiębiorstw tworzy ten projekt, więc myślę, że oni też mogą tak naprawdę kupować te auta na początku, żeby był zbyt. Nie wiem, jaki procent stanowią zakupy indywidualnych klientów, ale wiem, że Turcy są strasznie tacy pro, nie wiem, pro swój kraj, tak, pro-tureccy, o ile to nie zabrzmi dziwnie, więc oni rzeczywiście mogą ten samochód kupować także z powodów takich, no, patriotycznych. To jest to słowo.
Mhm. Podpowiedz mi, czy w Turcji produkuje się już inne auta, inne funkcjonują fabryki, czy bramy zakładów właśnie nad Bosforem opuszczają na przykład Toyoty albo Fordy?
Toyoty, Fiaty, dużo różnych samochodów jest produkowanych w Turcji, także te, które są dostępne potem na przykład w Polsce. Także Turcja zawsze była takim fabryką dla Europy i AGD, i samochodów. Wiem, że właśnie Toyota ma tam potężne zakłady, no i Fiat. Tam też jest bardzo popularną marką Fiat, bo to widać na ulicach. Te białe, małe sedany, które służą jako taksówki, to jest tam najbardziej popularny produkt, tak powiem, tej marki.
Turcy chętnie kupują nowe samochody, czy to jest jednak szukają z rynku zbytu, czy dotarłeś może do takich informacji?
W styczniu i lutym 140 tysięcy aut, czyli raz mnożąc razy 6 to będzie mniej więcej 7, tam niecały milion samochodów, czyli no dużo więcej niż w Polsce, ale to też jest dużo bardziej ludny kraj, więc myślę, że stosunek, tak jakby ilość nowych samochodów na mieszkańca jest podobna jak w naszym kraju, tak? Także to nie jest wbrew pozorom jakiś mały rynek, chociaż oczywiście, tak jak mówię, na tle kraju nie wypada jakoś imponująco. To nie są Niemcy, ale to też nie jest jakiś trzeci świat.
Mhm. Czy powinniśmy zazdrościć w takim razie Turkom, wracając do naszej Izery?
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak, no bo ten samochód po prostu jest. Ja mówię, nie chcę tak jakby wydawać jednoznacznych opinii, czy on jest świetny, czy on jest w rzeczywistości taki sobie. Na papierze wygląda świetnie, w rzeczywistości w sensie wygląd wygląda bardzo przyzwoicie. Jak on jeździ, nie mam zielonego pojęcia, no ale jest tak naprawdę, a Izera w takich, jeżeli rzeczywiście się te plany zrealizują naszego rządu, to Izera będzie dostępna u nas w 2026 roku. I też pytanie, jak w 2026 roku będzie wyglądała na tle konkurentów. No bo gdyby ona weszła teraz z tymi parametrami, to absolutnie nie miałaby się czego wstydzić. Co będzie w 2026 roku, nie wiadomo. Natomiast myślę, że no TOGG już ma tą przewagę, że już rok produkuje auta, 20 parę tysięcy aut już jest na drogach. Pokazali wizję rozwoju, tak? Pokazali, co chcą robić, w którym kierunku chcą iść. Tak jak mówię, czy nawet jeżeli to zrobili na chińskiej platformie i kupili po prostu technologię od Chińczyków, no to i tak są do przodu i pokazuje ten projekt to, że nawet projekt napędzany wolą polityczną można zrealizować i można go zamienić w sukces w postaci rzeczywistego wypuszczenia samochodu na rynek. W Polsce, jak widać, to się nie udało. Póki co.
Jakie plany w takim razie firma ma dalej, bo wspomniałeś o tym rozwoju?
No przede wszystkim to, co mówiłem o eksporcie na inne rynki, tak? Czyli tak naprawdę wejście na największe rynki europejskie, a potem uzupełnienie swojej obecności o mniejsze kraje, takie jak Polska, no i ekspansja na Stany Zjednoczone. To jest, myślę, że duży temat, który może się tak naprawdę udać, ponieważ wiadomo, że z powodów politycznych chińskie samochody raczej w Chinach nie zagrzeją w najbliższym czasie swojego miejsca. Tam są i karne cła, i nawet mimo tego, że oni próbują otwierać fabryki w Meksyku, to już zapowiedziano, że i tak zostanie to zablokowane. A jednak Turcja, myślę, że jest w Stanach Zjednoczonych mniej krajem kontrowersyjnym. Nie wiem, czy tam jest dużo Turków mieszka w Stanach Zjednoczonych, ale myślę, że tak. Więc taki jakiś podstawowy rynek zbytu tam może być i no, że to jest duży kraj, lubią duże samochody, a ten TOGG wcale nie jest taki mały, to myślę, że ta firma ma tam szansę wejścia na rynek i osiągnięcia oczywiście może nie jakichś strasznie dużych udziałów rynkowych, ale w tak dużym rynku, nawet jeżeli uzyska, nie wiem, 1 czy 2% rynku, to będzie to solidny zbyt. Bo pamiętajmy, że jeżeli w zeszłym roku TOGG wyprodukował 20 tysięcy aut, a tak naprawdę w tej chwili producent, żeby osiągnąć opłacalność i rentowność, no to myślę, że pół miliona do miliona aut rocznie to jest takie minimum. Poniżej tego projekt nie ma szansy się zwrócić finansowo. Więc jeszcze mają, tak naprawdę muszą zwiększyć sprzedaż 20 razy, tak żeby osiągnąć próg rentowności, więc roboty przed nimi jest bardzo dużo, ale widać, że są ambitni, widać, że chcą, że pokazują, że nie wstydzą się swojej technologii.
I to jest dla mnie takie bardzo, bardzo ciekawe. Także no, kraj, który nie jest kojarzony z własnymi markami samochodów, bo nawet te, które miał, to były tak naprawdę licencyjne kopie na przykład Fiata, zrobił coś, pokazuje własny samochód i tak jak powiedziałeś, ja im zazdroszczę. Chciałbym, żeby Izera w tej chwili była na takim poziomie, na jakim jest togg.
Bardzo dziękuję za dzisiaj komentarz. Adam Borusewicz, kłaniam się nisko.
Pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.